2 sierpnia 1985 roku samolot Delta 191 leci do Los Angeles z przystankiem w Dallas.
When the aircraft left Fort Lauderdale, they had information about the weather in Dallas at that time, which was scattered showers and rain.
Kiedy piloci opuszczali Fort Lauderdale, otrzymali informację o możliwym deszczu w Dallas. Było gorąco i wilgotno, a duży ruch w atmosferze sprzyjał powstawaniu burz.
Triple digit temperatures. The humidity was high. There was a lot of convective action in the atmosphere, which was conducive to thunderstorms.
Podchodzącej do lądowania maszynie staje na drodze komórka burzowa. Burza z piorunami.
They didn't really perceive it as a threat, and they continued into that thunderstorm cell.
Piloci nie uznali jej za groźną i polecieli dalej.
What they didn't see, obviously, is the microburst.
Nie wiedzieli, że grozi im microburst. To potężny, zstępujący prąd powietrza w czasie burzy.
Eventually it hits the ground and can't continue to go downward, so it spreads out in all directions.
Kiedy dociera do ziemi, rozchodzi się na wszystkie strony. Samolot napotyka gwałtowny wiatr czołowy.
The airplane will then transit into the main shaft, the vertical shaft, and the airplane will be forced down towards the ground.
Piloci wlecieli w kolumnę powietrza, która porwała samolot w dół. A gdy maszyna zaczęła ją opuszczać, została popchnięta od tyłu przez silny wiatr.
So you've got three different things going on in a short period of time that is affecting not only the aircraft, but the people that are trying to control the aircraft.
Trzy różne czynniki wpłynęły na samolot i ludzi próbujących utrzymać nad nim kontrolę. W tamtych czasach instrumenty pokładowe nie potrafiły określić kierunków i szybkości prądów powietrza, więc załoga nie spodziewała się pułapki.
The airplane then struck the ground, bounced, became airborne, and then struck the ground again.
Samolot uderzył w ziemię, odbił się, wzbił w powietrze i spadł ponownie. Lot Delta 191 rozbił się 1,5 kilometra przed pasem startowym. Zginęło 136 ze 163 osób na pokładzie.
Unfortunately, the obvious cause was that the crew put themselves in a position of jeopardy by flying into this thunderstorm and unfortunately succumbing to the effects of microburst and wind shear.
Bezpośrednią przyczyną katastrofy był kontakt z prądem zstępującym, na który załoga naraziła samolot, wlatując w komórkę burzową. Wypadek Delty 191 stał się przestrogą dla pilotów, którym dodatkowe szkolenia i postępy w technologii aktualnie pomagają unikać podobnych sytuacji.
Today, the rule is to avoid flying into these intense rain shafts when they're right over the airport.
Obecnie zaleca się omijanie burz, które przechodzą w pobliżu lotniska.
The fact is, Mother Nature can still outwit the best pilot with the best knowledge.
Ale natura potrafi zwieść nawet najlepszego pilota.